I ten młody, zdolny wilk, najlepszy dziennikarz w naszym kraju jest z nami, Hubert Zdanowski. Wielkie brawa.
Dzień dobry, Hubercie! Dzień dobry.
Jesteś tutaj na kanapie Dzień Dobry TVN, ale wiemy, że twoim największym marzeniem było przeprowadzić wywiad po drugiej stronie. To my spełniamy marzenia, uwielbiamy je spełniać, tym bardziej, że już za chwilę Dzień Dziecka.
Możemy zamienić się
Zamieniamy się?
Tak.
kanapami? No dobra, no to super. Teraz my idziemy na kanapę dla gości, a Hubert będziesz prowadzącym, dobra? No to zaczynamy. Proszę bardzo.
Dzień dobry wszystkim, tu Hubert Zdanowski. Dziś w Dzień Dobry TVN króluje słowo zamiana. Zamiana ról, ale nie zamieniamy się na energię. Dzisiaj moimi gośćmi będą Paulina Krupińska, dzień dobry, i Damian Michałowski, dzień
Dzień dobry.
Dzień dobry.
dobry. Jak pewnie już wiecie z materiału, jestem młodym fanem polskich słów i nie mógłbym inaczej rozpocząć rozmowy, niż zapytać się o wasze ulubione polskie słowa.
Mhm.
Mogę zacząć?
Proszę.
Po jednym będziemy rzucać?
Ja mam dwa słowa ulubione.
No to ja też może będę miała dwa.
Dobra.
Wdzięczność.
A moje ulubione słowo to papcie. A drugie?
Nie wiem, czy bo Hubert zawsze komentujesz, tak?
Tak, pierwsze, nie pamiętam.
Wdzięczność.
Wdzięczność, no to bardzo ładnie brzmi, mi się podoba, ma polski znak.
Dużo polskich znaków.
No tak, ma wdzięczność.
Mhm.
No to bardzo, bardzo ładne i te sici na końcu też ładnie brzmi.
A papcie?
Papcie trochę śmieszne słowo, ale te papcie ładnie też brzmi, mi się podoba.
No. Ładnie, nie? Tak otulająco.
Mhm.
A drugie słowo twoje ulubione?
Miłość.
Miłość.
O, no to jasne, bardzo pięknie. Również sici na końcu, tak jakby w poprzednim wdzięczność. No i mi też się to podoba.
Tak miło na serduszku się robi.
Tak, tak, od razu się tak ciepło robi.
Mhm. A moje to wypłata. <laughs> No jak to skomentujesz?
Śmieszne słowo.
O, to...
Na 5 ile byś dał punktów?
4.
4. O, dobrze.
O, to dużo, bo Hubert czasem daje 3. Jak mu się mniej podoba, to musi mu się bardziej podobać.
Tak.
Czy chciałbyś kiedyś dostać wypłatę za swoją pracę?
Paula, ty nie pytasz.
A, przepraszam. No faktycznie.
Prosimy dalej.
Ale zostańmy jeszcze przy temacie polskich słów.
Mhm.
Mhm.
Jakie jedno polskie słowo opisuje wasz telewizyjny duet?
Wolność.
O tak. Wolność.
O, tak.
Znowu sici.
Piękne. No nie wiem, co powiedzieć. Piękne słowo. Wolność. A gdybyście mieli mi powiedzieć o swoich początkach, o tym, kto na początku był waszym takim dziennikarskim wzorem, kiedy zaczynaliście swoją przygodę z dziennikarstwem?
Takich wzorów pewnie było bardzo dużo i z wielu osób człowiek czerpał, ale chyba najważniejsze jest to, drogi Hubercie, młody adepcie sztuki dziennikarskiej, jest to, żeby zbudować własny kręgosłup, wokół którego będziesz budował swoje piękne gałęzie, które będą rosły z każdym latem, z każdą inną porą roku. Im więcej będziesz czerpał doświadczenia z zewnątrz, tym lepiej dla ciebie. Ten Tam ta moralność i ten kręgosłup moralny, jeżeli chodzi o dziennikarstwo, to jest przede wszystkim, ale później dobieraj sobie to, na co masz tylko ochotę.
Oczywiście ważne są autorytety i ważne jest czerpać i uczyć się od ludzi, którzy byli tu przed nami, którzy są doświadczeni, ale ważne jest przede wszystkim w tym wszystkim to, żeby być sobą. I ta wolność drugi raz tutaj będzie podkreślona, bo kiedy człowiek jest sobą, to nie musi niczego udawać i ważne jest również to, żeby słuchać. Słuchać innych ludzi.
I lubić ich, bo jak do nas przychodzą goście, to my ich bardzo lubimy. I bardzo się cieszymy, że do nas przychodzą, bo to goście są najważniejsi.
Tak, właśnie. I tak na zakończenie rozmowy, gdybyście jednego dnia musieli przyjść tutaj do Dzień Dobry TVN w jakimś wybranym stroju, to jaki strój to by był?
Mhm. O, jakie bardzo ciekawe pytanie. To chyba jedno z najciekawszych pytań, jakie w życiu mi ktoś, jakiś dziennikarz zadał.
O. Tak.
Jakby, może w jakimś stroju z epoki?
Z epoki?
Tak.
Ja jak już będę tak mocno ćwiczył na siłowni, to bym przyszedł w stroju Borata. Widziałeś? To dobrze.
Nie jeszcze.
To dobrze świadczy o twoich rodzicach.
Damian,
<laughs> No to...
zastanawiam się, czy to było dobre pytanie jednak, Hubert, <laughs> do Damiana.
<laughs> Ale to bardzo dobrze świadczy o jego rodzicach, których jeżeli moglibyśmy teraz zaprosić do nas.
Zapraszamy rodziców i siostrę. Rodzina zawsze jest twoim chyba, Hubert, dużym wsparciem, prawda?
Mama Karolina, tata Paweł i siostra Oliwia. Dzień dobry!
Siostra wyjątkowo dzisiaj nie będzie wisieć tutaj u nas, prawda?
Tak.
Oliwka, ale świetnie wisiałaś naprawdę pod tym sufitem do góry nogami.
Dziękuję.
<laughs> Jak wam się podobał Hubert jako nowy prowadzący Dzień Dobry TVN?
No wspaniale, pasuje tutaj.
Czy wy pamiętacie, drodzy rodzice, kiedy były te początki?
Bardzo.
Kiedy pierwszy raz on właśnie tak z takim wielkim zaangażowaniem postanowił rozwijać siebie w tej dziennikarskiej roli?
Chyba w szkole.
W szkole to już było w drugiej klasie, tak jak właśnie nauczycielka wspomniała, to już zaczął się interesować, wstawał rano, spisywał sobie najważniejsze wiadomości, nagrywał siebie, jak mówi, do kamery, więc to już było dla nas taki sygnał, że no, podoba mu się to dziennikarstwo, bo wstawał przed lekcjami, dodam, i to wszystko sobie nagrywał.
W drugiej klasie.
Robił sobie, wychodził, mówi, mamo, mogę wziąć mikrofon i przejść się po ulicy? Ja mówię, możesz. A on robił sobie sondę uliczną <laughs> wśród sąsiadów. Więc to były takie u nas początki.
A powiedz, bardziej ci Hubert bliżej do Dzień Dobry TVN, czy jednak na przykład do Faktów, do nas, do Damiana i do Pauliny, czy do Moniki Olejnik, Anity Werner, Piotra Kraśki?
No chyba po dzisiejszej rozmowie to na pewno do Dzień Dobry TVN.
O, jak nam miło.
To dobrze.
Bardzo ci, Hubert, dziękujemy, bo wiemy, że uwielbiasz oglądać Anitę Werner, również Monikę Olejnik, tak? Co w ich pracy, w ich dziennikarstwie ci się tak bardzo podoba?
Mi imponuje u nich taka powaga, którą często zachowują, jak potrafią wyjść z różnych sytuacji, z różnych problemów, które czasami się zdarzają.
Mhm.
Mhm.
No i ten sposób, w który przedstawiają te informacje, jest bardzo Bardzo ciekawy, bardzo ładny.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, kropka tvn, kropka pl.